Przyciągnij zainteresowanie kobiety. I opowiem też o takim jednym błędzie, bo właśnie miałem na szkoleniu tutaj przed chwilą rozmowę z kursantem, także myślę, że warto sobie posłuchać. Do dzisiaj do północy mój kurs Sekrety atrakcyjnego wizerunku dwa zero. Można pobrać siedemdziesiąt pięć procent taniej. Polecam, świetna wiedza, która działa i silnie wpływa na kobiety. Kurs kropka uwodzenie w dzień kropka p l łamane przez promocja. Wejdź sobie w tego linka, yy, tą wiedzę zastosuj, a będziesz miał bardzo atrakcyjny wizerunek przy każdej kobiecie. Do dzisiaj do północy też na moje dwudniowe grupowe szkolenie z uwodzenia w dzień. Można się zapisać pięćdziesiąt procent taniej, gorąco polecam. Zmienisz swoje życie, będziesz dużo skuteczniejszy w praktyce z kobietami, nie tylko. Kurs kropka uwodzenie w dzień kropka p l łamane przez szkolenie pięćdziesiąt. Słuchajcie, więc może tak, jak przyciągnąć uwagę kobiety, zaciekawić ją, zainteresować. Ja oczywiście uczę tego wszystkiego na szkoleniach, wiecie, no tutaj podaję też takie dosyć ogólne informacje. Jak chcesz się tego wszystkiego dowiedzieć, zapraszam do mnie. No ale taki przykład, mówisz do dziewczyny na przykład coś na zasadzie: twoje spojrzenie mi się z czymś kojarzy, a ona się pyta, z czym, a ty mówisz, a tego nie mogę ci powiedzieć. I ona się już zaczyna interesować, prawda? Zaczyna się ciekawić. Kolejny przykład. To, co mi mówisz, brzmi znajomo, ale w tym negatywnym sensie. A ona się pyta, dlaczego. Nie odpowiem na to pytanie. I już dziewczyna się zaczyna zastanawiać, nie? No to są oczywiście takie, wiecie, no, przykłady, yy, bo żeby ten mechanizm budowy zaangażowania kobiety zrozumieć, trzeba dokładnie to wszystko zweryfikować, dojść do odpowiedniego wniosku, przeanalizować. Natomiast na tej podstawie już możesz sobie z tego wszystkiego wyciągnąć odpowiednie wnioski, jak to wszystko działa, funkcjonuje, jak konkretnie wpłynąć na kobietę, tak żeby pomyślała o tobie znacznie więcej, tak? Od tego bym też zaczął i, i to jest bardzo ważne też dla rozwoju waszej relacji. Natomiast wiesz, no, jeśli generalnie ty jesteś zbyt oczywisty dla kobiety, jeszcze jej mówisz, że chętnie byś ją zobaczył kolejny raz, albo jej mówisz, że czemu taka dziewczyna jak ty jest sama, ona się domyśla, że ty chciałbyś z nią być. Ona lubi faceta, który jest jednak tą tajemnicą.
I od tego bym zaczął, tak? Także to jest jedna kwestia. Poza tym kolejny błąd, jaki popełniacie. Piszecie z kobietami zbyt długo, mm, jakieś zbyt skomplikowane zdania budujecie. Czasami wystarczy krótko z nią pisać. Byłem tutaj, robiłem to i to, ona, aha, ja byłem tutaj, pojechałem tutaj, aha, to fajnie, jakiś tam delikatny żart, wystarczy, tak? Ale dzisiaj właśnie jednego kolegi analizowałem rozmowy z dziewczynami i on tam, dziewczyna mu wysłała kawałek nogi, jak się kąpie w wannie i on zaczął od razu tam pisać o seksie. No i generalnie tam ona nawet jeszcze spoko odpisywała, ale jak się spotkali, to nie dawała się pocałować. Dlaczego? Bo ona się czuła źle z tym, że on tak po prostu łatwo będzie ją miał. Właśnie dlatego, że pisał z nią o tym seksie. Także rada numer jeden, znaczy rada numer dwa już dzisiaj. Nie pisz o seksie z kobietą absolutnie przed spotkaniem, bo ona się może źle z tym poczuć potem na spotkaniu. Dopiero jak dochodzi do sytuacji takiej, gdzie jesteście razem, pocałowaliście się, doszło do czegoś, to jest inna sytuacja, ale jak ty od razu i będziesz pisał o sytuacjach łóżkowych i swoje fantazje przedstawiał, ona się po prostu może zablokować i, i to nie jest dobre podejście. Wielu facetów sobie myśli, że to nic takiego, że w sumie ona popisała, a jednak gdy się kobieta zablokowała, to już też nie była otwarta na dalszą formę kontaktu czy rozwoju relacji, więc też warto sobie z tego wnioski wyciągnąć, że jednak to nie jest dobre podejście. Jeśli jako mężczyzna po prostu piszesz z nią i za dużo jej informacji udzielasz na temat tego, co byś z nią robił na spotkaniu, no większość kobiet to po prostu może znudzić, zniechęcić, staniesz się dla niej zbyt oczywisty. Nie ma to sensu i potem ona jest zablokowana na spotkaniu na te pocałunki. Pamiętaj, że to wszystko, te wszystkie seksualne historie, które się wydarzają z kobietą, one się powinny odbywać w atmosferze takiego niedopowiedzenia, niejasności, nieoczywistości i wtedy też oczywiście kobieta zaczyna się bardziej podniecać, nakręcać. W innym wypadku, jak ty od razu wyskakujesz z takimi tekstami, co byś z nią zrobił w łóżku, no wiesz co, to nie jest dobre. To nie jest dobre i uważaj na to. Raczej udawałbym takiego, że nie jestem taki, nawet jak ona tak próbuje pisać, żeby ją podkręcić, bo wtedy kobieta będzie miała większy apetyt na to, żeby to z tobą zrobić. I, i to jest ta różnica. Jeśli chcesz przyciągnąć uwagę kobiety, no jakoś zabawnie ją skomentuj, tak żeby się musiała nad tym wszystkim zastanawiać. Powiedz jej. Zauważyłem w tobie taką jedną cechę charakteru, która odpycha od ciebie ludzi. Jak ona się zapyta, jaką, powiedz jej, Może kiedyś ci powiem. Podrodź się z nią. Nie mów jej tak od razu, o co chodzi. Ona się wkręci, ona będzie dopytywać. I właśnie wtedy zauważysz to prawdziwe zaangażowanie kobiety. Kiedy ona staje się coraz bardziej ciekawa, zainteresowana i próbuje się dowiedzieć, o co ci dokładnie chodzi, kim ty jesteś, co chciałbyś jej tak naprawdę też zaproponować. Zdenerwowałem się dzisiaj, byłem u pięknej dziewczyny, na starcie szybko odprowadziła mnie do orgazmu, a potem już mnie nie chciał stanąć. No to super, że się dzielisz taką historią, ale historia też z konsultacji dzisiaj, tak? Jeden chłopak mówi, że ma dziewczynę od trzech lat i teraz ona nie chce z nim sypiać. On się denerwuje, tłumaczy jej, że to nie jest sprawiedliwe, w porządku. Ona go tam łaskocze słownie, mój misiu, kochanie, poczekaj, jak mi się oświadczysz, to wszystko będzie dobrze. No czyli manipuluje go seksem, nie? Więc yy, takiej kobiecie trzeba powiedzieć wprost, słuchaj, moje wymagania są następujące, albo sypiamy razem, jesteśmy razem, albo, albo się rozstajemy, bo jak nie ma seksu, to nie ma związku. Tyle, krótko na temat. Oczywiście gość yy, chciał tam do niej, ale gorąco się robi, chciał tam do niej jeździć, yy, tłumaczyć jej, jak to powinno wyglądać, że mogliby się dogadać. Natomiast no, w istocie nie miało to żadnego sensu, bo ona by tylko to wykorzystywała, przekupywałaby go tymczasowo. Wiecie, jak to wygląda, wiecie, jak to często wpływa na wyobraźnię kobiet, kiedy facet nie chce się rozstać, bo zawsze ma tą nadzieję na, na zmianę w relacji. Natomiast no, fakty są takie, że często w tej relacji nic się nie zmienia. Więc tak jak wam mówię, musicie sobie z tego wnioski wyciągnąć, bo inaczej będziecie manipulowani, tak? Jak myślisz za siebie, wiesz, co, co chcesz osiągnąć z kobietą, to wiesz, wiesz dokąd zmierzasz, idziesz przed siebie. Ale jak dajesz się na te wszystkie gierki nabierać, też, no powiem szczerze, nic dobrego się tutaj z tego nie wyniknie. I dlatego też polecam ten kurs Sekrety Atrakcyjnego Wizerunku dwa zero. Pokazuję, jak się ubrać przy kobiecie, jak się przedstawiać atrakcyjnie przy kobietach. W cenie siedemdziesiąt pięć procent niższej, do dzisiaj do północy możesz to pobrać. Premiera kursu była chyba ponad dwa tygodnie temu, więc całkowicie nowa wiedza. Kurs kropka uwodzenie w dzień kropka p l łamane przez promocja. Jak najbardziej zapraszam Cię na moje szkolenia z podrywu, z relacji, z uwodzenia w Krakowie. Dowiesz się tego wszystkiego, o czym mówię, jak wpływać na dane typy kobiet, dziewczyn, jak to funkcjonuje, działa, podnosi umiejętności uwodzenia kobiet. Zapraszam na takie szkolenie. To dzisiaj do północy pięćdziesiąt procent taniej możesz się zapisać, jeśli oczywiście tego chcesz. Bo zawsze możesz żyć wygodnie i sobie mówić nie dam rady, a możesz zrobić coś takiego, co sprawi, że poczujesz się jako ten facet, który wybiera. Dlatego polecam się zapisać na takie szkolenie praktyczne, terminy do wyboru, piątek, sobota, co tydzień, pięćdziesiąt procent taniej do dzisiaj do północy, kurs kropka uwodzenie w dzień kropka p l łamane przez szkolenie pięćdziesiąt.
Napisała, że chce się poznać. Powiedziałem, żeby mnie przekonała, że warto. Ona rozpisała się i powiedziała, że na czwartym, piątym spotkaniu. Eee. Dlatego widzisz, one się wami bawią. Jak zasłużysz, to dostaniesz. Jak będziesz, jak poczuję, że mnie kochasz, to wtedy ci się oddam. Co to za bzdury? Słuchaj, mogę ci wiele takich historii powiedzieć, gdzie laska chodziła po imprezach, bawiła się z jednym, z drugim, a tobie w związku mówi, że na coś musisz zasłużyć. Co ty, kurwa, małpka jesteś, że na banana musisz zasłużyć? Wiecie, no już tak mówię, bo, bo tak naprawdę nie potraficie się tym laskom postawić. Yy, jeśli się będziesz zgadzał na tego typu teksty, manipulacje, to źle skończysz. Kobiecie się trzeba postawić, tym bardziej na początku. Jeśli ona próbuje cię tak manipulować, powiedz jej wprost, to ja się z tej relacji wypisuję. No to nie chcesz się bzykać, będę bzykał koleżankę. I koniec. Co ciebie to obchodzi, jak ona się z tym poczuje? Powinieneś się skupiać na tym, jak ty się czujesz, jak ona cię traktuje, bezczelnie tracąc twój czas. No bo postaw się w tej sytuacji. Miałem taką historię, gość przyjeżdżał co weekend do panny, pięćdziesiąt kilometrów musiał przyjechać. Słuchajcie, dwa razy w weekend, to sobie policzcie, dwieście kilometrów zrobione, paliwo, koszty dojazdy i tak dalej. Hmm. I tam się nic nie działo, nie? Bo, bo siedzieli u niej w domu. Nawet yy, ciągle wymyślała jakieś powody, dlaczego nie mogą seksu uprawiać. I tak się z nią rok czasu spotykał. No same straty, same straty. Yy, załóżmy dwieście złotych weekend, czterysta, osiemset złotych. Yy, osiem stówek wychodziło, dajmy na to, dobra, tysiąc złotych miesięcznie, dwanaście tysięcy rocznie stracił. No już nie licząc czasu wolnego, który mógł fajnie spożytkować. Co ty na to? Opłacalna sytuacja? No beznadziejna. Więc wiesz, ty w takie układy nie wchodź, że jak będziesz grzeczny, to dostaniesz, bo to jest manipulacja i taka kobieta wykorzystuje tą zasadę kija i marchewki. Ty gonisz za marchewką jak ten osioł i myślisz, da mi, da mi, postara się dla mnie, a w konsekwencji nic takiego nie ma miejsca. Albo ona gra w otwarte karty, albo niech po prostu kończy życie z tobą i tyle. Dokładnie, można i poza tym powiedzieć, tu kolega dobrze napisał, jak nie ma seksu, nie ma związku. Masz taki problem, jesteś w takiej sytuacji, napisz do mnie, prowadzę konsultacje, na których też ci mogę pomóc. Odzyskać, naprawić dziewczynę. Pisz na frywolny małpa uwodzenie w dzień kropka p l i podeślij mi swój numer telefonu, dowiesz się, jak wpływać na konkretne typy dziewczyn, jak wrócić do byłej, nie tylko, warto skorzystać.
Oddamy barwy twe.
Moja była, z którą się spotykam, widzi teraz dwa dni się z kolegą. No stary, no to, to, to w ogóle jak masz reagować? Ja bym w ogóle nie reagował. Na co ty masz reagować? Widzisz się po prostu z byłym, no to dla ciebie to jest koniec. Co ty zamierzasz się nad nią, jej psychoterapię jakąś robić? To jest jej problem, tak jak wam często tłumaczę. Ona tak się bawi, bo ty jej na to pozwalasz, bo jesteś naiwny, że może jeszcze do ciebie wróci. Stary, gdybyś ty myślał tak, widzę tylko to, co przed sobą, poznaję kolejne dupeczki, bawię się, to byś nawet nie myślał o tym, byś o tym nie pisał. Tylko widzisz, no problem jest taki, że pewnie tych dupeczek nie poznajesz. No właśnie. Ja uważam, że bardzo ważne jest w życiu to, jak się ustawisz w stosunku do lasek. Jak się ustawisz tak, że masz ich dużo wkoło siebie, pięknych, to nie musisz się o nie prosić. Miałem takiego znajomego, co sobie agencję modelek otworzył. No i właśnie. Ja nie mówię, że ty musisz coś takiego robić, tylko to jest przykład. Jak idąc do klubu na przykład, gdzie jest więcej dziewczyn, możesz łatwiej poderwać dziewczynę, nie? Tak to właśnie działa. Dlatego moim zdaniem do związku warto szukać kobiety o podobnym poziomie intelektualnym. Tak, ale yy, słuchajcie, yy, tą kobietę trzeba szacunku nauczyć, ona musi się angażować w relacje, musi być yy, dla was dobra, otwarta, szanować wasze, wasze zdanie. Tudzież ten szacunek trzeba wypracować, trzeba jej powiedzieć, słuchaj, albo się starasz, albo kończymy to wszystko. Musisz jej pokazać, że ona powinna się bardziej zaangażować i postarać o ciebie. Inaczej nic dobrego z tego nie wyniknie. Jedna powiedziała mi zasłużyć, to powiedziałem prędzej ty, koniec rozmowy, i koleżanka mi to wysłała. Tak, więc to są częste sytuacje. To też rzeczywiście wiele kobiet, które tak robią, to kobiety, które miały trudne relacje z ojcem, przejścia w dzieciństwie, problemy ze sobą, także to jest wszystko z tym związane. Trzeba sobie z tego wnioski też wyciągnąć, że te zaburzenia występują w tego typu sytuacjach. Chcesz się więcej dowiedzieć? Oczywiście też polecam tutaj moje pełne materiały. Pod spodem też tam masz taki pakiecik materialy kropka uwodzenie w dzień kropka p l. No i do dzisiaj do północy sekrety atrakcyjnego wizerunku dwa zero w cenie dużo, dużo niższej, siedemdziesiąt pięć procent taniej. Polecam kurs kropka uwodzenie w dzień kropka p l łamane przez promocja.
Nie stoskajcie się, tylko mówcie wprost, co ci nie pasuje. Tak, bo kobiety doceniają twoją siłę, tak jak powiedziałem już wielokrotnie. Jak ona widzi, że ty wahasz, chcesz do niej wrócić, to, to ona będzie dalej ci, kurde, robić, wiesz, no, siano z głowy. Ale jak ona zobaczy coś konkretnie, powiesz, nie interesuje mnie coś takiego, mi się już nie chce z tobą spotykać, ja już nie mam ochoty, ty musisz się sama o mnie bardziej postarać. Wiesz, jak ty masz takie podejście, ona też będzie o wiele bardziej się angażować w tą relację. Bo czujesz, nie ma wyboru, albo będzie robiła, zachowywała się tak, jak tego oczekujesz, albo ty nie będziesz nią zainteresowany i tyle. Więc to rozwiązuje cały problem, tylko do tego też trzeba mieć odpowiednie podejście, charakter, nastawienie. I uwierz mi, to działa na laski w niesamowity sposób. Jak już się tego nauczysz, to zobaczysz dużo lepsze efekty. Polecam przemyśleć, zastosować. I, i tak naprawdę, wiesz, ktoś może powiedzieć, ale jak, jak w ogóle tak można mówić, że facet powinien tak pyskować do dziewczyny? Słuchaj, jak ty nie zadbasz o swój interes w relacji, to kobieta z pewnością o ten interes nie zadba. Będzie chciała cię wykpić, będzie robiła sobie jaja z tego, co ty mówisz i ty tylko stracisz czas, kończąc niestety nieszczęśliwy. Przekonaj się, korzystaj z tej wiedzy, którą tu przedstawiam. Oczywiście, jak masz jakieś tematy do mnie, problemy w życiu, w związku, napisz na mojego maila frywolny małpa uwodzenie w dzień kropka p l. Podeślij mi swój numer telefonu, pogadamy o wiele więcej na ten temat, pomogę ci, naprawisz swoje życie, swój związek i swoją kobietę. A na szkolenie dwudniowe grupowe też pięćdziesiąt procent taniej do dzisiaj do północy można się zapisać, także korzystajcie, bo pogoda jest piękna. Można się łatwo otworzyć na kobiety, zacząć je poznawać. Szczególnie jak jesteś po jakimś rozstaniu, po przejściach, to jest świetne, świetna opcja dla Ciebie. Kurs kropka uwodzenie w dzień kropka p l łamane przez szkolenie pięćdziesiąt. Właśnie mam problem z odpuszczeniem jej, pracuję nad tym, ciężko mi być konkretnym. Masz problem z odpuszczeniem jej. Ciężko ci jest być konkretnym. No właśnie, ale tak jak tłumaczyłem, trzeba sobie taki nawyk wypracować, że ty potrafisz rezygnować z kobiet, że ty będziesz rezygnował z kobiety, która nie spełnia twoich zachcianek. I to czasami nawet od początku twoich relacji trzeba taki nawyk sobie budować. Tego typu cech człowiek po prostu mm, nabiera wraz z doświadczeniem. Tak, dużo facetów nie wie, jak utrzymać ten szacunek i od razu widać, że facet jest beta w związku. Zgadzam się, nagrałem taki świetny kurs, też wam mogę polecić System Drania dwa zero i tam to wszystko tłumaczę. Jakbyś był zainteresowany, kurs kropka uwodzenie w dzień kropka p l łamane przez S D dwa. Skorzystaj sobie, naprawdę rewelacyjna wiedza.
No widzisz, za dużo analizujesz, jak z nią piszesz, za bardzo boisz się, że coś palnę i stracę ramę, gdy poznaję nową dziewczynę. I właśnie dlatego tracisz ramę, bo się za bardzo przejmujesz. Jakbyś się tak zachował, jakby ci nie zależało do końca na niej, no to ona też by inaczej na ciebie reagowała, bardziej by cię zachęcała. Zresztą wiecie, to jak ja komuś dopiero wytłumaczę to wszystko na szkoleniu, no to wtedy się też pojawiają właściwe efekty, rezultaty. Także polecam korzystać. Polecam sobie z tego wnioski wyciągać, bo taka wiedza ratuje życie, zmienia podejście do kobiet i, i wszystko przebiega tak, jak ty tego oczekujesz. Więc te powroty, rozstania, próby naprawy relacji, jak czujesz, że ci bardziej zależy, to wszystko będzie skazane na ogół psychologicznie na niepowodzenie, no bo to ty będziesz tą stroną relacji, która chce dobrze, która chce za dobrze, a z doświadczenia, tak jak mówiłem, większość kobiet y, pragnie mieć lepiej dla siebie. Jak dochodzi tym bardziej takiej granicznej bariery związku, wiecie, no dwa, trzy lata, to kobieta też już myśli o świadczynach, o dziecku i, i zaczynają się tego typu szantaże. Seksu nie ma, bo powinieneś mnie to potraktować poważnie, nie? I, i to jest, uważam, nie w porządku, bo zamiast z tobą usiąść, pogadać, jakie ma oczekiwania, to ona zaczyna od, od szantażu, nie? Nie ma na to zgody i jak laska zaczyna ci coś takiego robić, to bądź pewien, to się nie skończy i ona coraz częściej będzie tego typu y, tutaj zabiegi, manipulacje stosować. Jedyna droga, żeby się przed tym bronić, to powiedzieć jej, ja w coś takiego nie wchodzę, ja nie jestem zainteresowany taką relacją, mnie to nie dotyczy. Robisz tak, to będziesz sama. Temat z głowy. Od razu się ogarnie, od razu zacznie ci pisać, oj, ja już taka nie jestem, nie będę i tak dalej. A za chwilę znowu może wrócić do takiego zachowania. Także albo jesteś bezwzględny i wiesz, czego chcesz, albo będziesz robiony w balona. Także masz problem z odpuszczeniem, przegrasz. Nie masz problemu z odpuszczeniem, się okaże, że ona, jak jej powiedziałeś, że kończycie, to sama zaraz wypisuje, pyta, co u ciebie, pamiętasz mnie jeszcze. Nie dlatego, że cię kocha, dlatego, że jej pokazałeś silną osobowość i kobieta jest podniecona. To są dwie różne sprawy. Nigdy sobie nie myślisz, że ona was kocha i zrobi coś dla was z litości, bo was kocha. Nie. Kobieta więcej dla ciebie zrobi dlatego, że masz silny charakter, że jesteś twardym facetem nieugiętym, niż wtedy, kiedy jesteś zbyt miły, kochany, uczuciowy, wrażliwy. To niestety tak działa. Dokładnie, najprościej zrywasz się, jak nie masz tego, co chcesz i szukasz kolejnej, z tym, że w, tak jak często mówię, w teorii banalne, w praktyce fuj trudne, bo jak zainwestowałeś tyle w kobietę, w relacje, nie potrafisz sobie z tym psychicznie, emocjonalnie poradzić, no to nie uwolnisz się z tej relacji. No, po prostu będziesz ciągle myślał, co tu zrobić, jak to zmienić, jak jej się bardziej spodobać. Nie przeżyjesz tego wszystkiego psychicznie, nie?
Oczywiście, masz tego typu tematy, napisz do mnie, to wiesz się o wiele więcej na ten temat. Frywolny, małpa, uwodzenie w dzień kropka p l. Pomagam w takich sprawach, mogę Ci pomóc naprawić Twój związek, odzyskać dziewczynę. Korzystajcie z tego. Czy ja na wózku inwalidzkim jeżdżę? No nie jeżdżę na wózku inwalidzkim. Nie wiem, jakiś hejter. Tak, i, i problem wielu facetów jest taki, że wy wszystko zbytnio analizujecie. I to jak zaczynasz za bardzo wszystko analizować, no to nie widzisz tych prostych sygnałów, o których ja mówię, nie? I to wszystko y, działa w taki sposób, że przez to, przez to y, podejmujesz złe decyzje, złe wybory, a cała relacja zmierza w złym kierunku. Niestety tak to wszystko może też wyglądać, także wyciągnij sobie z tego wnioski, przemyśl. Gdy napisałem, żeby mnie przekonała, to już na starcie bardzo dużo inwestuje. Pisze, że jest bardzo lojalna, trzyma się tylko jednego faceta. No tak, ona ci będzie mówić, że się trzyma jednego faceta, a z kolegą się spotyka na kawę. No stary, takie bajki to wiesz co, wciska ci bajki po prostu, a ty tego, <laughs> a ty dajesz sobie to wmawiać, nie? Ja bym od razu takiej klientce powiedział, słuchaj, dobra, dobra, to jak tak, to fajnie, ale mnie to już nie interesuje spotkania z tobą i bo ty mi nie dajesz tego, czego ja oczekuję od kobiety, więc co ty tam sobie powiesz, to sobie powiesz, mnie to już nie obchodzi i tyle. Nie jest twoją rolą się z nią kłócić, jej tłumaczyć, co chcesz być jej kurwa nauczycielem moralności. Zapisz ją do szkoły, wiesz, <laughs> zapisz ją do psychologa, może to chyba <laughs> jedyna opcja, tylko niech ona sobie sama za to zapłaci. A jeśli ty ją zaczynasz uczyć moralności, to źle skończysz, bo ci po prostu za bardzo zależy. Przemyśl sobie to wszystko, chłopaku, może dziewczyno, bo, bo tak to wygląda. Na mnie się kobieta wkurzyła i powiedziała mi, że jak będę miły do niej, to będzie ze mną rozmawiać. To jej powiedz, okej, to będziesz musiała poczekać całe życie. Panowie, przemyślcie cały temat. To są wyjątkowo ważne zagadnienia. Tak jak mówię, do dzisiaj do północy mój kurs Sekrety atrakcyjnego wizerunku dwa zero, siedemdziesiąt pięć procent taniej. Pobierz sobie, bo świetna wiedza, dzięki której zrobisz progres przy każdej kobiecie. Z uwagi na to, że jak zaprezentujesz ten atrakcyjny wizerunek, kobiety się po prostu będą do ciebie kleić i będą się tak zachowywać, jakby myślały o seksie z tobą. Kurs kropka uwodzenie w dzień kropka p l łamane przez S A F. Bardzo, bardzo wartościowa wiedza.
która działa, która daje efekty, rezultaty. No i myślę, że jak wyciągniesz z tego wnioski, no to pojawią się też tutaj o wiele większe korzyści dla ciebie. To wszystko będzie dawało niesamowite możliwości, ta wiedza, jeśli zastosujesz te cechy atrakcyjnego wizerunku w praktyce. Jak kobieta jest atrakcyjna i takie słowa bym usłyszał, to bym zaczął się śmiać. No też tak można do tego podejść, zgadzam się. Wyśmiać to powiedzieć, no tak, marzenia fajna rzecz. Ale jak ty na to przytakujesz, milczysz, dajesz jej milczące przyzwolenie, naturalnie akceptujesz podświadomie to, co ona mówi. I, i potem masz z tym wszystkim problemy, nie potrafisz się od tego uwolnić, zgadzasz się na jej tutaj dyktando, pranie głowy, no wiecie przecież, jak to się kończy, nie? Ja wam tutaj będę tłumaczył, jak jesteście dorośli i wiecie, jak to się kończy. Poza tym, do dzisiaj do północy na moje dwudniowe grupowe szkolenie pięćdziesiąt procent taniej możesz się zapisać. Zachęcam, przyjedź sobie, naucz się podrywu do Krakowa, piątek, sobota, kurs kropka uwodzenie w dzień kropka p l łamane przez szkolenie pięćdziesiąt. Polecam, nauczysz się tej praktyki z kobietami bardzo szybko. Ekwil, ty chyba jesteś po prostu po polsku, nie rozumiesz, jak masz z tego wybrnąć. Już ci powiedziałem, zabierz jej atencję. Mam ci to na karteczce napisać, zabierz jej atencję, chłopie. Pójdź dalej. Niech twoje życie pójdzie do przodu. Zacznij się spotykać z lepszymi od niej laskami. Ona tego nie wytrzyma, zobaczysz. Nie ma co się kłócić z kobietami, nie ma co im tłumaczyć, tylko one same muszą zauważyć, że jesteś facetem wartościowym i że kobiety się o ciebie starają, zabijają. I w tym kontekście oczywiście nic jej nie będziesz musiał udowadniać. Tak to wygląda. Laska jest ładna, to człowiek już nie wie, co ma mówić. No tak, tak, faceci, faceci jak trafiają na piękne dziewczyny, takie najpiękniejsze w swoim życiu, to się gubią, ale jak takie laski codziennie poznajesz na ulicy, to to już ciebie już to po prostu nie rusza. Dlatego te moje szkolenia są dobre, bo pomagają ci wypracować tego typu podejście, postawę. Przemyśl sobie to wszystko. Łapeczki do góry też mi tutaj możecie zostawić, bo, bo jest to, myślę, dosyć istotna wiedza i, i myślcie o sobie. Myślcie głównie po prostu o sobie. Jak wracasz do kobiety, bo ona się zmieni, masz takie myślenie życzeniowe, musisz po prostu brać fakty pod uwagę. Fakty, a nie mity. Bo to, że ona ci ładnie mówi, opowiada, to jest jedno, a rzeczywistość to jest coś zupełnie naprawdę innego. Także weźcie sobie to pod uwagę. Przemyślcie to wszystko, bo Czasami zawczasu warto się ogarnąć niż potem, zawczasu warto się ogarnąć niż potem kolejne błędy popełniać. Przemyślcie sobie to wszystko. Powiedz jej, nie mam czasu na takie spotkania, jak nie ma konkretów. Nie ma konkretów, to nie ma spotkań. Nie będzie seksu, nie będzie spotkań i tyle. Znajdę sobie inną dziewczynę, która mnie zaspokoi. I tyle. I nie tłumacz jej się. Niech płacze, niech mówi, że jesteś zły. Powiedz, dla ciebie jestem dobry, a ty to dlaczego mam się przejmować tym, co ci mówię, skoro ty nie chcesz dla mnie dobrze? I tyle. Nie musisz z nią rozmawiać, nie musisz dawać się obwiniać za to. To jest tylko twoja decyzja. Pamiętaj o tym. Do zobaczenia potem. Cześć.